Zagrałem mecz w najgorszej drużynie w Hiszpanii. Jak było?
Nic, zero. Nic nie potrafię utrzymać.
W internecie znalazłem drużynę w hiszpańskiej B-klasie, która w dwudziestu meczach straciła sto sześćdziesiąt goli. Co jakby dołączyć do tej drużyny i trochę im pomóc. Przeszedłem badania, podpisałem kontrakt, byłem na treningu i przyjechałem na mecz. Na rozgrzewce wyglądaliśmy naprawdę dobrze.
Ojej!
W szatni panowała dobra atmosfera, tylko trwało jakieś zamieszanie ze skarpetkami.
Jedną mam. Mam założyć czarne getra, dostałem jedną.
Ale przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Zaczął się mecz. Na początku meczu było ok. Straciliśmy jedną bramkę, drugą, ale mówię, jest dobrze, nie przegrywamy osiemnaście zero. I w pewnym momencie nadarzyła się okazja na strzelenie gola. I niestety bramkarz to wyjął. Chwilę później miałem kolejną znakomitą okazję na strzelenie gola, ale ten strzał został zablokowany. Szczerze, ten mecz nie należał do łatwych. Nasi obrońcy wyprowadzali piłkę ciągle podając w aut. Raz w prawo, raz w lewo, raz laga, no i generalnie trochę słabo się ustawiali.
To jest niesamowite, co my gramy w tej obronie, nie? Trzech podań nie wymieniliśmy.
Naprawdę z siebie chciałem dać wszystko, starałem się schodzić do gry, coś przyjmować, podawać, ale niestety piłka do mnie nie docierała. Sytuacji nie miałem zbyt wielu. I to spotkanie przegraliśmy naprawdę wysoko. Mimo to wyszliśmy na drugą połowę i zaczęliśmy walczyć. Czy zdobyłem gola? Tego dowiecie się niebawem. Zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie, żeby nie przegapić kolejnego filmu.